Dzień dobry. Prowadzimy akcję Przegrywasz, przegrywasz.
Oho.
Pan policjant jest akurat na urlopie, więc w jego zastępstwie występuję ja.
Okej.
Jeżeli zgubiłeś gazetę lub też zjadł ją pies, skontaktuj się z nami. Tym razem odbędzie się bez podawania kodu dostępu, ale tylko dlatego, że opracowaliśmy nowy, świetny system zabezpieczeń.
Okej.
A oto on. Kliknij przycisk dalej, jeśli jesteś posiadaczem legalnej płyty. Jeżeli jesteś posiadaczem nielegalnej kopii gry, wciśnij kombinację klawiszy Alt i F cztery na klawiaturze. Ostrzegam, że próba oszukania naszego systemu zabezpieczeń może zakończyć się dramatem. A oprócz tego będzie nam przykro. A jeszcze oprócz tego na pewno dowie się o tym pan policjant, jak wróci z urlopu. Prawdziwy pan policjant. Decyzja należy do ciebie. Oj, widzę, że coś cię gnębi. Pamiętaj, przegrywasz, przegrywasz. Legalna to taka kupiona w sklepie.
Dun, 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 dun.